Są! O kuźwa. Patrzcie.
Tam są trumny.
Ty, faktycznie.
Głowa.
Trumny.
O kuźwa.
To one są puste, nie?
No kurde, chyba, nie wiem, zaraz będziemy patrzeć.
Zaglądaj.
Weź tam jakaś wyjdzie żmija.
Podniesie.
Nie. Kamienie są tylko. A tu? Halo?
Zapukaj. Tu coś jest.
Miśka.
Też są tylko kamienie. Wynieśli ich stąd.
To naprawdę jest dziwne miejsce. Trzeba będzie zerknąć w necie, może coś będzie opisane. Kto to, po co, na co. Kto tu był pochowany. I jak dawno. Dobra. Wyjazd. Jeden leży, a drugi stoi. Aha.
To w ogóle musiało być bardzo ładne.
Ale gdzie?
Ale
Tu.
No ale że takie rzeczy ktoś zostawił?
Jesteśmy pośrodku niczego, naprawdę. Wkoło jesteśmy gdzieś na polu i na środku pola taki lasek i takie bajery. Dobra, idziemy jeszcze naokoło, zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, idziemy, nie?
Mhm.
Znowu przez te chaszcze.
Przodem? <laughs> Jak taran.
Krzysiu, prowadź właśnie. Już maczetę weź.
No. Jak w dżungli.
Krótkie spodenki.
Ja już nawet nie ten.
A, jeszcze tam idziemy do tego pałacu.
I teraz taki pałacyk. Tu się zarwała podłoga nad nim.
Gdzieś tam wewnątrz chodzili, oglądali.
No.
No i zarwała się podłoga, ten spadł z któregoś piętra poniżej, no i spadł na posadzkę i no.
I zginął. Dawno to było?
Z 10 lat temu. On już jest odremontowany, nie?
No kiedyś był, widać, że otynkowany cały, ale...
Tak.
Jemy.
Gdzie?
Ale chyba tylko taka jama. Tutaj pomożesz mi.
Czekaj, zostań. Nie, nie, gdzie włazisz? Ja pójdę.
No idę zajrzeć tylko.
Nie pytaj, ile on to jest, bo podobno jest, to może jakiś
Nie, to jest tylko taka wnęka.
O, tędy włażą. Gówniarze pewnie. Bo tutaj nie ma,
No tu można wejść.
tu są okna na wysokości.
Ale tu się wszystko sypie.
Pokaż mi to.
No to może coś na łeb, ale tam można normalnie wejść.
Zobaczmy. My nieprzygotowani dzisiaj na takie. Tak. Parter na pewno. Chałupa, w której okazuje się, że ostatni mieszkaniec, ostatni gość, który tu mieszkał. Kurde, coś tu nacisnąłem? Nie. Poderżnął gardło kolesiowi innemu. Sylwestra.
psa zabił i krwią tego psa pomalował po ścianach pentagramy, jakieś swastyki, zabarykadował.
Nie.
To akcja policji była taka gruba, nie?
Tu w tej chałupie to malował?
Tak. Nie wiem, czy tego nawet jeszcze nie będzie.
A gość w ogóle wyszedł z więzienia i znowu zabił, tak?
Wyszedł z więzienia i kupił ten dom.
Ty, ja myślałem, że ona do kota gada.
A później po tym wszystkim mieszkał tu jeszcze ojciec tego faceta właśnie, który to zrobił.
Koszulę jakbyście potrzebowali tam.
Ojciec tego faceta tu jeszcze mieszkał.
Kaseta wideo.
Miałem taki, że miał jego ojciec i jego ojciec.
Druga. Guziki.
PKO BP, misiu.
No i?
Jakaś umowa chyba.
No to tyle lat na pewno nie leży.
No tu się wyprawiało to.
Gościu palił jak głupi kręcił. Też jakieś ciuchy.
Jakbyś potrzebowała talerze, literatek.
Ale kable już ze ścian wyszarpane. Już poszły. To masz?
No może sobie, jak tam sobie.
Ty.
Dlaczego? No ja nie wiem. I jaka wielka piwnica.
Węgiel.
No, węgiel jakby ktoś potrzebował.
Tu miał węgiel.
Pajęczy nie ma, to tu ktoś łazi non stop chyba. Te nogi, jakieś kulki na tych nogach. O Jezu.
Jezus. Nie powiem, co prawie zrobiłem. Miśka, to nie jest w ogóle.
Co?
Taka cisza, ciemno, ona odchodziła i na butelkę plastikową i już jest, wiesz. Trzymaj.
Bo ostatnio teściowa jeszcze miała zamrożone te mirabelki, kompot robiłem.
Mięciutkie, fajne. Ja nie jem.
Dlaczego?
Bo tu kibel nie działa w tym domu.
A no tak, on owoców nie mogę.
Co ci taki tam robak zje?
Nie. Od środka. Ty jakie
Śliweczki, jabłuszki.
Ale na śliwki to trzeba będzie
te?
I co?
Nie są robaczywe.
przyjechać, Krzysiek, bo ty, no ale to
Nie?
Są.
jest zarośnięte.
Są? Są, ale to Krzychowi nie mów, bo on już zjadł 7, to nie mów.
Krzysiu, zjadłeś już śliwkę?